Cześć, z tej strony Ola Uruszczak. Miło mi powitać Cię w praktyce ze mną. Zapraszam na praktykę, która będzie krótka i jej celem jest pewne ożywienie klatki piersiowej. W trakcie tej sesji zaproponuję krótki masaż przy pomocy piłek. To może być piłka typu taki jeżyk, czyli z wypustkami, chociaż sugerowałabym, żeby te wypustki nie były ostre, tylko ścięte. Jak nie posiadasz takiego jeżyka, to może się przydać piłeczka, która jest w domu, na przykład piłka tenisowa. W ostateczności będzie można zrobić ten automasaż przy pomocy własnych dłoni. Zacznijmy sobie od wygodnej pozycji siedzącej i może być to siad skrzyżny, jeżeli jest on dla Ciebie ok. Możesz sobie usiąść wyżej, czyli jak siadamy wyżej, to wtedy na krawędzi na przykład kocy czy poduszki do medytacji, tak żeby miednica mogła się ustawić w ten sposób, że plecy się wydłużą, a nie, że się garbią. I jak sobie siądziesz, troszkę możesz pokręcić swoją miednicą, tak żeby dać jej taki impuls do znalezienia nowego ułożenia, żeby ona nie wpadała w jakieś swoje schematy. Podobnie z barkami. Warto się troszkę tutaj poruszać. I damy sobie chwileczkę czasu na uziemienie, zanim przejdziemy do ćwiczeń, na uziemienie się, na poczucie, że jesteśmy skoncentrowani na sobie i na chwilę na obserwację oddechu. Więc jak uznasz, że jest Ci wygodnie, delikatnie od środka pozwól na wydłużenie przodu ciała i zamknij oczy. Jeżeli masz chęć, to możesz sobie odetchnąć, wypuścić więcej powietrza, tak żeby poczuć luz. W miarę możliwości oddychaj przez nos, czyli zarówno wdech przez nos, jak i wydech. Skieruj uwagę na podstawę pozycji. To jest wszystko to, co czujesz, że siedzi na ziemi, dotyka ziemi. I pozwól sobie na to, żeby ta podstawa pozycji rozlała się. Poczuj taką stabilność, która płynie z tego poczucia, że możesz siedzieć na ziemi i nic nie poruszy Twoim ciałem. I z tej podstawy pozycji rośnie sobie spokojnie tułów. Możesz skierować uwagę już na oddech. I szczególnie wdechy pomagają na takie delikatne unoszenie przodu ciała, unoszenie tułowia. Może uda Ci się to zaobserwować.
Kiedy chcemy unieść przód ciała, to nie usztywniając się, tylko właśnie podążając za tym, na co pozwala nam oddech. Więc jeszcze przez moment obserwuj swój oddech, swoje wdechy i wydechy. Szczególnie możesz kierować uwagę na to, jak oddech porusza ciałem. I dokończ jeszcze jeden oddech, zrób sobie spokojny wdech, wydech, rozluźnij ramiona i z kolejnym wdechem unieś powoli ręce w górę. I z wydechem ręce na dół, powtórzymy sobie ten ruch. Pamiętaj, żeby pracować miękko, na mniej niż na więcej, więc niech ręce będą w miarę możliwości rozluźnione. I staramy się synchronizować ruch z oddechem, czyli dana faza ruchu trwa tyle, ile wdech i tyle, ile wydech. Czyli wdech, ręce w górę, wydech na dół. I teraz zmieńmy kierunek. Wdech, ręce bokiem, wydłużenie, wydech na dół, jeszcze jeden raz. Wdech i wydech na dół. Teraz unieś swoje ręce na wysokość barków. Możesz obrócić dłonie wnętrzami do sufitu. Jeżeli czujesz, że barki się unoszą, to rozluźnij sobie łokcie, pozwól, żeby barki opadły. I teraz wdech, rozciągnij troszeczkę ramiona i z wydechem skłon w prawo. Czyli prawa dłoń niech pójdzie na ziemię, lewa w kierunku nad ucho. Teraz ręka wyciąga nas z pozycji, wdech i drugi raz na tą samą stronę wydech. I wdech, jeszcze jeden raz ręka wyciąga nas z pozycji i wydech, skłon. Zostań sobie na 3 spokojne oddechy. Niech to będzie wygodny dla Ciebie skłon, czyli ciężar ciała się w zasadzie tułów się sam trzyma, tu nas delikatnie ręka wspiera. Ręka, która jest wyciągnięta nad uchem, może troszeczkę pociągnąć nasz bok. I postaraj się 3 oddechy poprowadzić do tego boku, starając się rozszerzyć od środka. Jeszcze jeden wdech. Potem górną rękę pociągnij do boku, wyciągnij się z pozycji. Zatrzymaj się w centrum. Unieś sobie obie ręce w górę, wdech i wydech, skłon na drugą stronę.
Wdech, ręka wyciąga nas z pozycji i wydech. Drugi raz skłon i wdech. I wydech. I zatrzymaj się znowu komfortowo. Jeżeli potrzebujesz, to oczywiście możesz odjechać tą dolną ręką, ale tak, żeby móc utrzymać tułów. Trzy oddechy. Staramy się poprowadzić wdech do boku, który jest wydłużony, czyli do prawego. Tak, aby od środka go rozszerzyć. Jeszcze jeden wdech. Ok. I teraz górna ręka nas wyciąga. Unosimy się. Wdech, pociągnij troszeczkę kciukami w tył i wydech, zaokrąglij górne plecy. Możesz objąć swoją klatkę piersiową i potem wdech. Otwieramy i zmiana skrzyżowania rąk. Jeszcze jeden wdech. I znowu zmiana skrzyżowania. I jeszcze jeden wdech. I wydech. I unieś sobie ręce w górę. Z wydechem opuść ręce na dół. Zmienimy sobie skrzyżowanie nóg. Dobra. I na razie położymy sobie dłoń na mostku, tak żeby poczuć pod dłonią swoje ciało. Rozluźnij dłoń, niech ona będzie miękka. I teraz, kiedy będziesz robić wdech, delikatnie dociśnij skórę na mostku, starając się przesunąć do góry i możesz wysunąć swoją brodę w górę, miękko spoglądając do góry. I wydech, powrót. I jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. I wydech. Ok, super. I teraz połóż swoją prawą dłoń na żebrach, tak żeby Ci było wygodnie. Czyli jeżeli możesz się objąć zupełnie, to się obejmij zupełnie. Jeżeli bardziej tylko dotykasz od przodu, to też jest w porządku. I teraz lewa ręka do góry, wdech i wydech, skłon na prawo. Wdech, góra. Drugi raz skłon na prawo. I jeszcze jeden wdech. Wyciągnięcie w górę i wydech, skłon na prawo. Zatrzymaj się tutaj, rozluźnij sobie rękę, tak żeby móc łokciem troszkę pociągnąć lewy bok. I teraz trzy oddechy prowadź sobie do, tak jakbyś chciała poprowadzić sobie do dłoni tutaj. Tak, żeby poczuć rozszerzanie żeber.
I jeszcze jeden. No i super. I teraz wyciągamy się z pozycji. Otwieramy obie ręce. I zmiana. Chwytamy sobie drugi bok. Wdech, druga ręka w górę i skłon. Wdech, do góry, wydech. Drugi raz. Wdech i trzeci raz. Rozluźnij sobie rękę, łokieć troszkę niech pociągnie i trzy oddechy prowadź teraz do prawego boku. No i super. I teraz wyciągnij rękę, otwórz drugie ramię, wdech, unieś ręce w górę i wydech, skłon do przodu. Rolujemy się w górę, czyli dociśnij sobie pośladki do ziemi, powoli kręg po kręgu się rolujemy do góry. Wdech i wydech. Drugi raz skłon. I wdech jeszcze raz do góry i wydech. Skłon. Zostań sobie na 2-3 oddechy w dole. Pozwól sobie na takie odczucie topnienia, rozluźniania się w tym skłonie. I powolutku zroluj się do góry. I to jest taki moment, w którym przyda nam się ten masażer i ściana. Chciałam zaproponować Ci masaż mięśni piersiowych, większego i mniejszego. Jeżeli masz taką piłeczkę, to wykonamy pełny masaż. Jeżeli nie posiadasz jakiegoś masażera w postaci właśnie piłki, to możesz po prostu sobie obszar tego mięśnia, czyli tak nad piersią do mostka, pod obojczykiem i tutaj po zewnętrznej stronie klatki piersiowej, czyli ten taki górny fragment, po prostu pomasować tak jak czujesz dłonią albo otwartą, albo można wykorzystać taką zwiniętą w pięść, nie za mocno. Idea jest taka, żeby pobudzić trochę sensorycznie ten obszar i to będzie zupełnie w porządku. Natomiast jeżeli posiadasz piłeczkę, to możemy tutaj wykonać cały masaż. Zaczynamy od rozgrzania, czyli nie za mocno. Ja sobie po prostu takimi kolistymi ruchami przejeżdżam po całym tym fragmencie. Jeszcze raz przypomnę, to jest mostek do pod obojczykiem, w stronę klatki piersiowej i nad piersią. Takim ruchem, żeby dać sobie taki sygnał, Że coś robię z tym obszarem. Jak poczuję, że on jest taki, nazwijmy to rozgrzany, no to podchodzimy do ściany i ja tutaj mogę wykorzystać drzwi. Przykładamy sobie w którymś miejscu piłeczkę, którym przed chwilą rozgrzewaliśmy ten obszar. Steruję moim ciężarem, czyli im więcej pochylę się do ściany, tym jest więcej mojego ciężaru. I fragment po fragmencie przejeżdżam sobie, starając się każde z tych miejsc objąć przejechaniem tą piłeczką, przemasowaniem właściwie, a jednocześnie czasem są miejsca, które są nieco bardziej napięte. No i w takich miejscach mogę się zatrzymać na moment, tak dosłownie prawie w miejscu wykonywać ruchy koliste, żeby troszeczkę te miejsca poprzesuwać, porozluźniać. No i tutaj w zależności od tego, ile czujesz, <laughs> to możesz oczywiście pozostać trochę krócej z tym masażem, troszeczkę dłużej, ale też nie przesadzamy, czyli nie przesadnie długo, tak żeby nie... Masowanie też powinno być z wyczuciem. Staramy się przejechać po każdym fragmencie, znaleźć, dotknąć tym masażem każde miejsce. Ok. Ja pokażę tylko na jedną stronę, natomiast po chwilce przerwy możesz sobie stanąć, poczuć, jak ta strona reaguje po masażu. Po chwilce przerwy wykonaj dokładnie to samo na drugą stronę. Stajmy sobie na macie po przemasowaniu obu stron. I z kolejnym wdechem otwórz ramiona na boki, sięgnij kciukami w tył i z wydechem zaokrąglij górę klatki piersiowej i skrzyżuj sobie dłonie na udach. Wdech, otwarcie, lekko aktywny brzuch, lekko pępek do kręgosłupa i wydech, zmiana skrzyżowania dłoni na udach i wdech, otwarcie i jeszcze po jednym razie na jedno, na drugie skrzyżowanie. Wdech i wydech. I teraz po skosie, czyli jedna ręka idzie do góry, przeprostuj sobie nadgarstki, czyli wypychamy nadgarstki i wydech, łączymy dłonie przed sobą, łokcie na zewnątrz. Wdech, drugie skrzyżowanie i wydech. Tutaj zwróć uwagę na to, żeby zaokrąglać górę klatki piersiowej, a nie cały tułów, tylko górę. Wdech, kolejna zmiana skrzyżowania. Wydech, lekko zgięte nogi w kolanach. Wdech i wydech. I jeszcze raz szeroko, kciukami sięgnij w tył. I teraz z kolejnym wdechem unieś sobie ręce w górę i wydech, rozszerz sobie stopy.
Przekręć prawą stopę na zewnątrz, lewą troszeczkę do środka, lekko aktywny brzuch, czyli pępek do kręgosłupa, zrób sobie wdech i z wydechem zegnij prawą nogę, oprzyj się nad kolanem, przy czym to jest tylko takie delikatne podparcie. I teraz tą tylną rękę, czyli lewą, poprowadź sobie przodem, wdech i nad ucho. I miękko zrób tak 3 razy, czyli wdech nad ucho, wydech, wycofanie i wdech. I wycofanie. Unieś się w górę, przekręć sobie stopy, no i zrobimy na drugą stronę. Czyli lekkie zejście, wydech na dół, wdech nad ucho i wydech, i wdech, wydech. Jeżeli możesz, to popatrz na sufit przed ramieniem, wdech i wydech. I unieś się do góry. I jeszcze raz zmienimy sobie stronę, czyli prawa stopa na zewnątrz, lewa troszeczkę do środka. Wdech, otwórz ramiona, lekko sobie zegnij nogę w kolanie. Zejdź sobie na dół. Górną rękę możesz pozostawić u góry pionowo, albo jeżeli możesz, to przekręć ją w barku i lekko sięgnij w stronę nad ucho. I teraz 3 oddechy poprowadź do boku u góry. Jakbyś chciał sobie rozszerzyć ten bok. Wdech do lewego boku. Jeszcze jeden wdech. Teraz górna ręka nas wyciąga z pozycji i zmienimy sobie stronę. Powoli zejdź do przysiadu na tej, znaczy do lekkiego zgięcia nogi w kolanie. Górna ręka albo pionowo do góry, albo przekręcamy nad ucho i 3 oddechy do boku prawego. Wdech do prawego boku. Wydech i wdech i wydech. I unieś się w górę. I teraz zbierz pięty do siebie, palce, pięty, palce, pięty. Zejdź sobie do malasany, czyli powoli przykucamy. Schodzimy pośladkami do pięt. Jeżeli możesz, to chwyć się pod kolanami i zejdź sobie kręg po kręgu, odchylając miednicę do tyłu, kręg po kręgu z aktywnym brzuchem. Zejdź sobie na plecy, rozszerz ramiona, rozszerz stopy, zamknij oczy i przejdź do krótkiego relaksu. Jeśli chcesz, możesz skorzystać z jednego z moich nagrań. Dzięki wielkie.